Dzień dobry, zapraszam na chorzowski serwis informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Lato otwartych boisk. Miejskie spotkania medyczne. Swing na Jagiellońskiej. Trzeci Śląski Piknik Architektoniczny. Męskie granie.
Będziemy myśleć o tym, żeby wrócić tutaj za rok.
Ruch remisuje z Lechem.
Na boisku zostawiliśmy mnóstwo zdrowia.
Gościem kolejnego spotkania z cyklu Lato Otwartych Boisk był były król strzelców Ligi Austriackiej Radosław Gilewicz. Piłkarz, który zakończył karierę w 2009 roku, teraz rekreacyjnie występuje w reprezentacji Śląska Oldboyów oraz jest ambasadorem reprezentacji Polski do lat 15 i członkiem sztabu szkoleniowego tego zespołu.
Radosław Gilewicz, no to był reprezentant Polski w piłce nożnej, 10 meczów zaliczył w naszej kadrze, no ale przede wszystkim ma niebagatelne doświadczenie, jeśli chodzi o występy w klubach zagranicznych, bo przez wiele lat grał w Niemczech, ale przede wszystkim w klubach austriackich. Tam zdobywał tytuły mistrza kraju, puchary, był nawet królem strzelców Ligi Austriackiej, więc te dzieci, które przyszły dzisiaj, chcą się dowiedzieć, jak należy strzelać bramki, to myślę, że jest to najlepszy człowiek, który może nam pomóc w tym i podpowiedzieć, jak się przygotować do takiego bycia snajperem na boisku.
Jak dostałem to zaproszenie, to od razu przyjęłem. Lubię spędzać czas z dziećmi i myślę, że będziemy się dzisiaj fajnie bawić, bo chyba o to chodzi.
Cały czas mówiliśmy, że będziemy się starali zapraszać gwiazdy ze świata sportu na lato otwartych boisk. Udało nam się, strasznie się cieszymy, że Radosław Gilewicz przyjął nasze zaproszenie. To jest zawsze miła niespodzianka, dzieci czekają na spotkania ze znanymi postaciami sportu.
Warto uprawiać sport, czy to jest piłka nożna, czy siatkówka, czy koszykówka, czy inna dyscyplina. Nie jest łatwo. Dzisiejsze dzieci są troszeczkę inne mentalnie. Oni mają zbyt dużo możliwości spędzania czasu, więc nie jest łatwo ich właśnie ściągnąć choćby do piłki nożnej.
Zmieniamy pozycję, tak! Brawo, brawo. Ruszamy się, ruszamy się, panowie, to jest trening.
W Chorzowskim Centrum Kultury po raz kolejny mieszkańcy Chorzowa wzięli udział w miejskim spotkaniu medycznym. Dr Jolanta Zarębska zaprezentowała wykład na temat choroby zwyrodnieniowej stawów.
Jest to grupa chorób zwyrodnieniowych dotyczących wszystkich stawów i będę dzisiaj mówiła na temat tego, na czym ta choroba polega, jak pacjent sobie może z nią radzić, jak się tą chorobę leczy, jak zapobiegać rozwojowi choroby zwyrodnieniowej stawów, która jest najczęściej występującą chorobą, zaliczana jest do chorób cywilizacyjnych, a jej częstotliwość będzie rosła, ponieważ społeczeństwo się starzeje. Koszty leczenia i utrzymania ludzi w wieku starszym dotkniętych najczęstszą chorobą są ogromne. Często nie ma czasu, żeby wszystko to wyjaśniać pacjentom, natomiast na takich wykładach i w takich miejscach i dzięki takim projektom jest możliwe szersze omówienie problemu i odpowiadamy na pytania, które bardzo często pacjenci zadają tutaj na wykładach, a nie mają na to czasu w gabinetach lekarskich.
Było to już ostatnie miejskie spotkanie medyczne w te wakacje. Dodatkowe informacje można znaleźć na stronie Zespołu Szpitali Miejskich www.zsmm.pl.
sm.com.pl, gdzie również podana zostanie data wrześniowego spotkania. Na ulicy Jagiellońskiej w ramach upamiętnienia 145. rocznicy utworzenia Królewskiej Huty zagrała orkiestra Darek Band. W programie Big Bandu słuchacze mogli usłyszeć standardy muzyki rozrywkowej i swingowej. Darek Band rozpoczął swą działalność w 2000 roku pod przewodnictwem Dariusza Barwińskiego. W swojej karierze koncertował m.in. we Włoszech, na Węgrzech i Niemczech. Zespół ma w dorobku dwie wydane płyty, a podczas swoich koncertów spotyka się z licznymi dowodami uznania. 19 i 20 lipca w Parku Śląskim odbył się trzeci Śląski Piknik Architektoniczny. Prezentowane prace przygotowane zostały przez Stowarzyszenie Architektów Polskich Oddział Katowice, Wydział Architektury Politechniki Śląskiej w Gliwicach oraz Wyższą Szkołę Techniczną w Katowicach. Impreza odbyła się pod patronatem dziekana Wydziału Architektury Politechniki Śląskiej w Gliwicach oraz rektora Wyższej Szkoły Technicznej w Katowicach. Prezentowaną w kapeluszu wystawę architektoniczną będzie można podziwiać do 28 lipca. Wstęp wolny. Peszek, Sojka Możdżer oraz dwójka dyrektorów artystycznych OSTR i Nosowska. Między innymi tych artystów mogli usłyszeć mieszkańcy Chorzowa i okolic podczas męskiego grania. Impreza, której organizatorem jest Grupa Żywiec, odbyła się pod szybem prezydent przy kompleksie Sztygarka.
Bo to tak, to masz, to czysty fantom. Wybuchę jak gniazdo, jeśli masz ładowanie, jeśli draniem jestem, wybacz, jeśli jestem w stanie. OSDR, jeśli jem, to tylko śniadanie, ej.
Staramy się co roku pokazywać, że męskie granie rozwija się, tak? Że jest pojemną formułą. No i celem marki Żywiec jest też promowanie polskiej muzyki, polskiej kultury, stąd też ten cykl koncertów. Uważamy, że to, co takim deskryptorem współczesnych Polaków jest apetyt na życie. Wierzymy mocno w to, że jakby przejawem tego apetytu na życie jest twórcze napięcie, a z twórczego napięcia rodzą się rzeczy niezwykłe. Te twórcze napięcie mamy możliwość zobaczyć na męskim graniu poprzez duet dyrektorów artystycznych i Kasi i Ostrego, którzy są zupełnie dwóch różnych nurtów muzycznych, prezentują zupełnie dwie odrębne stylistyki muzyczne, wrażliwości muzyczne.
Z pewnością czynnikiem, który przyciąga tysiące melomanów na męskie granie w całej Polsce, jest możliwość usłyszenia bardzo unikatowych kompozycji. Nie co dzień na scenie można zobaczyć razem Stanisława Sojkę z Katarzyną Nosowską bądź Ostrego z Leszkiem Możdżerem.
Bo jak spotykają się artyści z różnych bardzo w końcu gdzieś źródeł, z różnych doświadczeń, z różnych pokoleń w końcu, to No i jest duże prawdopodobieństwo, że to spotkanie pozwala na stworzenie wartości dodanych, no tak najkrócej mówiąc. A więc dla mnie dzisiaj to będzie pierwszy raz. Poza tym Hej przygotował aranżację utworu, którego ja nie grałem lat co najmniej 15, mojego utworu. I jestem no, bardzo podekscytowany, dlatego że mieliśmy spotkania, już mieliśmy próby i dzisiaj robiliśmy próbę dźwięku i to jest bardzo świetnie przygotowane i dla mnie to jest znowu pierwszy raz.
Duża ilość widzów, wspaniała atmosfera oraz piękny teren utwierdzają organizatorów w przekonaniu, że to miejsce ma potencjał i warto jeszcze tu będzie wrócić z festiwalem.
Formuła męskiego grania z roku na rok się rozwija i my chcemy jeździć trasą i docierać do różnych miejsc. W tym roku podjęliśmy decyzję, że z powrotem po 3 latach jakby nieobecności wracamy na Śląsk i pojawiliśmy się w Chorzowie. Myślę, że widząc, jak żywiołowo reagują odbiorcy, myślę, że będziemy myśleć o tym, żeby wrócić tutaj za rok.
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów.
Podopieczni trenera Jacka Zielińskiego zremisowali na własnym boisku z poznańskim Lechem. Bramkę dla chorzowskiej drużyny zdobył kapitan Marcin Malinowski.
Trochę szczęścia chyba mi pomogło, tam był straszny gąszcz. Szczerze powiem, ta piłka mi nawet dobrze nie siadła. No ale jakimś cudem wpadła i fajnie, że zaczęliśmy ten sezon od zdobyczy punktowej.
Doświadczenie Marcina pokazało, że wcale nie trzeba uderzać tak mocno. Trochę dokładności i 1-1.
Myślę, że było widać, że chcieliśmy zagrać całą pulę. Na boisku zostawiliśmy mnóstwo zdrowia i chcieliśmy ten mecz za wszelką cenę wygrać. No, myślę, że z remisu też możemy być zadowoleni. Wiadomo, graliśmy z Lechem i myślę, że jakiś tam niedosyt jest, ale myślę, że możemy być zadowoleni.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że druga bramka dla Lecha to może przekreślić wszystko. Staraliśmy się w miarę solidnie grać w obronie, ale też większą ilością zawodników zaatakować, co przyniosło skutek.
Zapraszamy do udziału w wydarzeniach, które w najbliższym czasie odbędą się w naszym mieście. 26 lipca Ruch Chorzów podejmie na własnym boisku Lechię Gdańsk. Tego samego dnia w Sztygarce Katarzyna Groniec zaśpiewa na otwarciu Chorzowskiego Teatru Ogrodowego. W najbliższą niedzielę zapraszamy do skansenu na prezentację instrumentów dawnych. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!